Dookoła mamy ogromny ocean, sama woda, a ja jestem na tratwie wraz z moją dziewczyną. Jesteśmy tylko we dwójkę, uwięzieni w środku oceanu, widzicie ile tej wody? I tylko ta tratwa nas ratuje, ale jeszcze w dodatku są rekiny, które na nas czatują. Dookoła pływają cały czas, mają na nas chrapkę, aby nas zjeść, więc musimy bardzo mocno uważać, aby do wody nie wpaść. Na szczęście mamy w skrzynce wędkę, wędki, którymi możemy sobie łowić różne rzeczy, itemy, ryby i tak dalej. Mamy ich po prostu kilka, może kilka, tak do 10, więcej nie, więc musimy też oszczędzać. No i co? Zarzucimy pierwszy raz spławik, haczyk, zobaczmy, co złowimy. Trzymajcie za nas kciuki, bo nie wiemy, czy to przetrwamy. Oby nam się udało. Jak ten rekin się patrzy, jak on poluje. Nie, nie, nie zjesz mnie, nie zjesz mnie, tylko do wody, Patrycja, nie wskakuj. A teraz ja klikam w tą wędkę, a wy kliknijcie łapeczkę w górę.
No, muszę uważać.
Kto zdąży, zanim spławik spadnie do wody, kliknąć łapeczkę w górę, ten wygrywa. Uwaga, rozpoczynamy za 3, 2, 1. Spławik poleciał, leci, leci, kliknij łapeczkę w górę, zanim właśnie do wody trafi. No klikaj, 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 bo spada i koniec. Kto kliknął łapeczkę? Kto zdążył? Piszcie komentarze, ja se sprawdzę oczywiście, kto klika. No i zaczynamy. Zobaczymy, co będzie dalej. Mamy tylko małą kwadratową tratwę, no i wędki, żadnych itemów, żadnych przedmiotów innych nie mamy. O, Patrycja coś wyłowiła.
Wow, udało mi się, już mam coś.
Co masz? Co masz? Pokaż.
Mam szmaragd i mam...
Weź, wyciągnij, wyciągnij. A ja patrzę na swój haczyk, na swój spławik.
No.
Musimy patrzeć, a jak zanurkuję pod właśnie wodę, to wtedy jest znak, że coś mamy i właśnie jest, wyłowiłem. Wyłowiłem zbrójkę, żelazny napierśnik, hełm, patrzcie, z dna oceanu. Mamy wyłowioną właśnie zbrójkę, hełmik oraz jakiegoś konia żelaznego metalowego. <laughs> A Patrycja wyłowiła diamentowy kilof zaklęty.
Tak, jest jeszcze żelazna łopata i sztabka złota.
Wow. No nieźle, super. Potrzebujemy jeszcze jakichś bloków, więc łowimy dalej. Te kilofy nam na razie się nie przydadzą. Zbrójka może tak, ale ten kilof to na razie nie. Uwaga, łowimy dalej. A wy możecie teraz kliknąć subskrypcję, klikajcie suba, zanim to zleci na dół. Pamiętajcie o subskrypcji. Lecimy po milion, subskrybujcie z dzwonkiem. Już na milion spróbuję pokazać swoją twarz, nagrywać filmiki z kamerką, także subskrybujcie. No i łowimy. O, coś Patrycja ma.
Wow, udało mi się znowu, jak szybko.
Pokaż, pokaż, co tam masz. No.
Nasiona buraka.
Wow, nasiona przydadzą się, zasadzimy, tylko potrzebujemy ziemi.
<laughs>
Dobra, ja łowię, idzie rybka, idzie, idzie i złowiłem. Wow, 3 kilofy, proszę państwa, jeden kilof, drugi kilof, trzeci kilof, o i nawet zbrójkę. Ale no, to się do niczego nie przyda. Pff, cienizna, po co nam kilofy? I tak nie mamy co kopać. Dobra, ale mamy nasiona. Nasiona są bardzo ważne, bo możemy je później zasadzić. Ale tutaj jest ten rekin, który cały czas się patrzy, poluje. Ich jest kilka tych rekinów tutaj dookoła. O, tam rybki, właśnie te ryby potrzebujemy. Rzucę tam, czekaj, spławik. Po jak idą ryby? A masz! Dobra, czekamy, czekamy, czekamy.
Coś do jedzenia się przyda, to dawaj.
Na rybeczki. O, zauważyły. Patrz, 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 patrz. Jedna się patrzy na haczyk, na spławik. Tak, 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 tak. Bierzcie, bierzcie rybeczki.
Bierzcie ten haczyk, bo musimy wyłowić. Dawaj, Patrycja, łów szybciej.
Ja spróbuję tutaj bliżej trochę.
Tak, weź tutaj łów, idealnie, pięknie.
O, może a mnie zahaczył.
Żebyśmy tylko nie złowili rekina. Jest, mam nasiona, nasiona buraka, przydadzą się świetnie. Sztabka złota oraz hełm. No, ta zbrójka tak średnio. Ale dobra, no kij mamy. Dobra, łowimy dalej. Może jakieś bloki zaraz złowimy. Potrzebujemy najlepiej ziemię teraz. I coś jeszcze. Oj, leci, leci, dawaj, dawaj.
O, jest, mam coś, mam coś.
O, co masz? Pokaż, pokaż.
Uwaga, to jest diamentowy napierśnik. I ten.
O, nie, też to mam. Pff, cienizna, dobra, łowimy dalej. Poszukujemy jakichś bloków ziemi, nie?
Szukamy dalej. Ja z tej strony teraz stanę może.
Czekamy. Uwaga, uwaga, czy mi złowi? Ja teraz, widzowie, też spróbuję skoczyć do wody i popłynąć na dno, żeby zobaczyć, czy tam nie ma skarbów albo czegoś, tylko poczekam, aż rekiny odpłyną. No nie wiadomo, na razie cały czas mnie pilnują. Dobra, łowimy dalej, czekamy na rybkę. Dawaj, dawaj, rybeczko, proszę, no. Potrzebuję jakiś blok. Dawaj, dawaj, płynie, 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 uwaga, uwaga i bum! Mam, tak, dostałem, sztabka żelaza! Super, okej, wreszcie mamy.
A ja też sztabkę złota mam znowu.
Możemy sobie zrobić na przykład, o, żelazną klapę. Nie wiem, po co nam będzie potrzebna żelazna klapa, ale mogę ją dać tutaj. O, patrzcie, widzisz? <laughs> Mam żelazną klapę. <laughs> Zrobioną pierwszą. A Patrycja ma złoto. Na razie tutaj tak się nie przyda, no poszukujemy bloków.
Złoto.
Może one zaraz wypadną, więc łowimy dalej. Może rzucę jeszcze dalej. Czekaj, uwaga. Leci wędka! Bum! Ole poleciała! Woo! Daleko bardzo. Dobra, no to teraz czekamy, Patrycja oraz ja. Może złowimy coś innego. Ale te rekiny się czają, patrz na tego rekina. Pa, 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 on się zbliża, on się zbliża, on się zbliża. Wow, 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 wow. Uważaj, uważaj, ale jak blisko, patrz to. On chce schwycić, on zaraz nam tratwę może zepsuć. Czekajmy, dobra, weźmy tą rybkę, złówmy szybko z dna oceanu. Patrz, podpływa drugi raz, drugi raz, jak on chce nas zjeść. Patrz jak blisko, patrz jak blisko, jakie ma zęby. Wow, podskoczył. Uważaj, Patrycja, ostrożnie, tu rekiny są z tyłu.
Jeny. Nie drażnijmy go może, co?
Jak on skacze. No, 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 uwaga, uwaga, mam rybkę, mam rybkę i jest, wyciągnąłem, co mam? Mieczyk, tak, ej, będę mógł się bronić tym mieczykiem, żelazny miecz.
One tutaj pływają w koło. Gdzie tutaj zarzucić to?
Będę mógł uderzyć go, czekaj, czekaj, spróbuję go uderzyć, czekaj. Poczekam, aż podpłynie, uwaga, uwaga, ale się czai. To jest mądry rekin, a nie chcę podpłynąć za bardzo. On jest, wiecie, głęboko pod wodą, ja bym musiał wskoczyć, ale się tego obawiam. Tam jest jakiś inny, jeszcze kolejny rekin w oddali. Ich jest coraz więcej. O, o, Patrycja, te rekiny tutaj jeszcze bardziej podpływają. Dobra, łówmy.
O, znowu złoto złowiłam. Nie mam nic ciekawego, no.
Złoto? Cały czas złoto. My nie chcemy złota, my chcemy jakieś bloki, na przykład ziemi albo drewna.
No jak one tu podpływają, zobacz, widzisz to?
Wow, wow, jak podskoczył!
<gasps> Co to było?
Ale widziałaś? Ale jak blisko koło twarzy.
No, jak blisko nas.
Stój cały czas na tratwie.
Jeju.
Nie możemy w ogóle... O, jest podpływa rybka i bum, złowiłem. Co mam? Znowu 22 sztuki sztabki żelaza.
Co masz?
A ja mam 22 sztuki sztabki złota.
Mogę sobie robić tutaj różne rzeczy, ale na przykład klapę, ale po co by mi klapa była potrzebna, nie? Rzucę najwyżej jak się da, patrzcie, ale spławik poleciał. Woo, leci i plum, ale będzie walnięcie. Woohoo, jest bardzo wysoko, zarzuciłem ten spławik. No i czekamy. O, coś wypłynęło.
Wow, mam! Słuchaj, mam 4 bloki ziemi.
Co to jest? Co masz? O, super, wyłowiłaś deski i ziemię.
W końcu dębowe deski i jeszcze jest jakiś dioryt.
Jest super. Okej, to rzuć mi tutaj, ja zaraz będę układał. Coś tutaj wypadło, ale nie mogę wskoczyć do wody, bo tu rekiny pływają. Ej, widzę deski pływają tam po prawej stronie. One się wynurzyły. Trzeba by było wskoczyć do wody. O, coś mi łowi, czekaj. A, nic nie złowiłem. <laughs> Ej, tu są deski. Muszę po nie skoczyć. Ale rekiny pływają. Są deski, ja potrzebuję deski.
O, chcesz zaryzykować i wskoczyć?
Czekaj, czekaj, wskoczę na chwilę. Uwaga, no wskoczę i szybko będę płynął.
Dobra, ale szybko.
3, o nie, tam jest rekin, on na mnie patrzy. Jeju.
Poczekaj, aż odpłynie może.
2, 1 i czekaj, rzucam się, rzucam się, rzucam się, uciekam, uciekam, o nie, nie, rekin mnie zobaczył, rekin mnie zobaczył.
Szybko, wracaj, wracaj, wracaj.
Szybko, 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 szybko. O, jaka jestem, ale prawie mnie dziabnął. Wow, ale wyskoczył. A, na szczęście nie ugryzł mnie, ale miałem farta. Dobra, mamy deseczki, 15 sztuk desek, możemy się w końcu rozbudować.
Tutaj jeszcze ziemię masz.
Woohoo! I ziemię jeszcze Patrycja ma, super, daj mi więcej ziemi. Budujemy się dookoła, przedłużamy teraz naszą platformę, czyli tratwę.
To wszystko.
Okej, tutaj są jakieś jeszcze bloki, co to jest w ogóle? Podniosłem to, co to, uwaga. To jest jakiś szar, co? Ząb rekina! Ej, trzymam ząb rekina, on mu wypadł. To jest tut, shark, czyli ząb rekina.
Jaki duży, co?
Ale wielki, widzicie? Rekinowi ząb wypadł. <laughs> Ale jest długi, wielki, jakby takim zębem cię ugryzł, to będzie ała! <laughs> Dobra, okej, mamy ziemię, mamy deski, budujemy teraz platformę, poszerzamy ją, ale ten rekin się pcha.
Na pewno.
Nie złapiesz mnie, bo jestem tutaj na tratwie.
Ja spróbuję jeszcze coś wyłowić wtedy.
Dobra, tutaj biorę sobie, tutaj sobie dam, tutaj, tutaj. Spróbujemy jeszcze jakieś narzędzia, dioryt. Na razie tak przedłużam, wiecie, żeby było. Ziemię damy z tej strony, aby uprawiać, wiecie, drzewo może zasiejemy, może jakieś będą nasiona, coś innego. Dobra, okej, przedłużyłem już, jest spoko, nawet super. Czekaj, te deski jeszcze rozwalę, żeby je dać troszeczkę tutaj, źle postawiłem. O, tutaj dam ja, pyk, dobra, łowię dalej, rzucam wędkę, haczyk i czekamy. Musimy patrzeć, czy nie ma gdzieś wokół żadnych itemów albo bloków. Ten rekin tak czatuje, o, sobie stoi w miejscu. Rybkę masz, rybkę masz, dawaj, dawaj, ciągnij, ciągnij rybkę, rybkę.
O nie, uciekło mi. A nie, jednak nie, nie.
Oj, oj, oj. Masz?
Mam.
O, zapałeś.
Kurczaka dostałam. Mamy kurczaka, przeżyjemy to.
Kurczaka? Dawaj, dawaj, kurczaka, super, ale pięknie wyłowiłaś. Dobra, teraz moja kolej, czekaj, bo ja nie patrzyłem się na swój spławik. Czekamy, może coś będzie, może bąbelki są tylko. Rybka mi chyba odpłynęła, co to było? Ej, co to plusnęło? To ty wyrzuciłaś? Nie.
No przed chwilą, ale nie, wcześniej to nie ja.
Ale gdzie ej, ej, coś tu wypływa, <gasps> to drewno, ja myślałem, że to ty, lol. Okej, mamy drewno, a tu rekiny pływają koło tego. Jest drewno, wypłynęło z dołu, możemy wziąć drewno, tylko o, mam rybkę, złowiłem coś. Złowiłem siodło, <laughs> haha, siodło i diamenty. Patrzcie, mam diamenty, hip, hip, hurra, woo!
Ej, też ja mam diamenty i dostałam nawet szkło.
Możemy z diamentów później sobie zrobić.
Wow.
I sztabki żelaza sobie zrobimy zaraz stół do konstruowania.
Patrz na to.
Mamy jakieś liście i drewno.
Może to się przyda.
Uwaga, wskakuję, wskakuję. Ups, i szybko uciekam, uciekam. O nie, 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 a, ugryzł mnie, ale dostałem. O, ugryzł mnie. Ale jak mnie walnął. Straciłem dwa serca, czaisz? Mamy liście. Super, możemy sobie liście dać dookoła, żeby broniły nas.
Ja mam szkło, nie wiem, gdzie to chcesz, więc uważaj!
O nie, wpadłem, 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 niechcąco, niechcąco. Ostrożnie. Dobra, biorę sobie teraz tutaj, rozmienię na dębowe deski. Skonstruuję sobie stół teraz, rzemieślniczy. Okej, mamy, postawmy go tutaj i możemy sobie konstruować o coś takiego, zróbmy sobie i będzie w ten sposób dębowa łódka. Patrzcie, mamy łódeczkę. O, zobaczcie, możemy sobie zaraz popłynąć tą łódeczką. Tylko nie wiem, czy byśmy uciekli przed rekinami. Jest łódka, świetnie. Tylko, co jest grane? Nie!
One zniszczyły ją!
Rekin zjadł łódkę! Ej, rekin zjadł łódkę!
O nie!
Co jest grane? No nie! No nie, tylko nie to.
Jak on tu wyskakuje?
Jak on się rzucił!
Nie, nie zbliżaj się tutaj.
LOL! Ale się rzucił, tam mamy więcej przedmiotów wypłynęło, więcej drewna. Ja, on zjadł normalnie łódkę, czaisz? Moją, którą sobie zrobiłem. No nie, więcej bloków jest. O, ale wypływają te bloki nagle z powierzchni. No ale jak to? Ja nie mogę wskoczyć, bo te rekiny tylko czatują, żeby nas zjeść. Co zrobić? Myśl, myśl, myśl. Może bym wskoczył z zbrójce. Albo wiesz co? Ja mam plan. Patrycja, mam plan. Słuchaj, będzie taki.
No, słucham.
Ty wskoczysz do wody w tym kierunku, tam. Odciągniesz w ten sposób rekiny, a ja się rzucę w tym kierunku i popłynę całkiem na dno zobaczyć, czy tam nie ma czegoś, co by nas uratowało.
Dobra.
Genialny plan, tylko na ryzyku, nie?
Dobra.
Dobra, to uwaga, przygotuj się, przygotuj się.
No spróbujmy. Tutaj ich nie ma, akurat to wskakuje.
Czekaj, czekaj, przygotuj się, ja się ubiorę w całe w zbrójkę. Okej, mam zbrójkę. Dobra, uwaga, biorę sobie mieczyk i teraz tak. Patrycja, ty wskocz tam daleko sobie, na prościutko, rekiny się na ciebie rzucą, a ja popłynę w drugą stronę, rekinów nie powinno wtedy być. No i ja od razu na dno popłynę, a ty się zajmuj rekinami. Dobra, za 3, 2, 1, skacz, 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 płyń, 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 szybko, rekiny się rzucają, okej, płynie do ciebie, płynie do ciebie, szybko zawracaj, Patrycja, zawracaj, ja płynę na dno, <gasps> dawaj, na dno, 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 okej, jestem na dnie, czekaj, kilof wyciągnę, kilof wyciągnę, kilof, okej, płynę, płynę, jestem na dnie, muszę coś znaleźć, muszę coś znaleźć, szybko, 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 same wodorosty, nie, to mnie nie interesuje, traci mi się tlen, o, tracę powietrze, tracę powietrze, <gasps> czekaj, może coś znajdę, może wykopię, o nie, o nie, tracę życie, tracę życie, tracę życie, czekaj, coś kopię, coś kopię, to jest piasek chyba jakiś mocny, ale on nic mi nie daje, nie, beznadziejne, tragedia.
Dobra. Wskakuję!
Nic tutaj na dnie nie widzę, jest pusto, mega ciemno, dobra, wypływam, bo dostaję serduszka dosyć mocno. O, coś tam widzę, to jest chyba jakiś kanion. Dobra, ej, jak rekiny? O nie, rekin mnie zobaczył! Rekin mnie zobaczył, rekin mnie zobaczył, o nie, o nie, o nie, o nie! Patrycja, ratuj!
Czekaj szybko! Ja już jestem tutaj na tratwie.
Patrycja!
Gdzie ty jesteś?
Szybko wędkę, tu z tyłu, jemie, jemie, jemie! O nie, rzuca się na mnie, o, dostałem szybko wędką, wędką! Dawaj, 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 dawaj!
Ach, ach.
Okej, co? <laughs> Wędką mnie złowiłaś, super. Okej.
Nic ci się nie stało? Wszystko w porządku?
Nie, nie, wszystko dobrze, udało mi się wypłynąć.
Pokaż ciało, okej, wszystko, nie ma żadnego ugryzienia.
Sprawdź mnie, wszystko dobrze? No, chyba okej.
Tak, wszystko dobrze, nic nie ma. Okej, a ze mną też wszystko okej. Ale te rekiny nagle się rzucają, mnie. Dobra, weźmy, budujmy tą platformę coraz to bardziej. Rozmienię sobie na deski dębowe.
I co tam było? Było coś tam na dnie?
No nie było, właśnie nic nie widziałem, masakra. <laughs> Ja chyba, żebym się wrzucił w drugą stronę, ale na razie tragedia. Dobra, bo wybudujemy sobie w ten sposób taki domek. Czekaj, tutaj przedłużę sobie. Musimy się, widzowie, rozbudować naszą platformę, czyli tratwę, przedłużyć.
Musimy więcej miejsca mieć.
I łóżko zrobić tak samo. Czekaj, jeszcze tutaj sobie daję. Okej, deski mi się skończyły. O nie, wpadłem do wody.
Uważaj.
Potrzebujemy więcej drewna, więcej drewna. Trzeba drewno wyłowić. Zaraz zarzucamy wędkę i łowimy drewno. Czekam. O, ale co jest? On się... O nie, złowiłem rekina! Przez przypadek miałem rekina złowionego, czaisz? Normalnie on chwycił, to mój spławik. On chwycił, jak podskoczył. Czekaj, czekaj, czekam aż podskoczy, czekam aż podskoczy. Uwaga, na niego się patrzę. Czekaj, może podskoczy. O, podskoczył, podskoczył, ale prawie go złowiłem. Normalnie za wędkę. O lol, jeszcze raz czekamy. Ty, ja mogę złowić rekina? Nie gadaj. Czekaj, czekaj, on musi podskoczyć jeden z nich i wtedy spróbuję. O, czekaj, czekaj, drugi raz skacze. Patrz, jak oni skaczą, jak jakieś delfiny. Uwaga! No, a prawie celnąłem w niego, prawie, prawie. Patrz, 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 patrz. Ja prawie mam go, złowiłem, patrz na wędkę, a!
Ej, drażnisz je, one jeszcze bardziej skaczą wtedy.
Na wędkę! Patrz, patrz na wędkę, na spławik go normalnie ciągnę, zobacz, on spławik, o nie, na dno mnie pcha, na dno mnie pcha, Patrycja, ratuj, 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 o nie!
O, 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 o. No puść, puść, to nie, no, chodź tu, chodź tu.
Ciągnie mnie, ciągnie mnie, a jedzą mnie!
Złap się wędki, rzuciłam ci.
Jedzą mnie, nie! Patrycja!
Nie, no łap to.
Patrycja! Wciągają mnie! Co jest grane? O nie! Jestem na dnie, jestem na dnie, Patrycja! Ale mnie jedzą z każdej strony! O, o, jak się rekiny rzucają! Co jest grane? O nie, padnę, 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 zostaw mnie rekinu, zostaw mnie rekinu! Jak wróci z powrotem, jak wróci z... Mam łódkę, mam łódkę, mam łódkę! Ej, dębowa łódka, dębowa łódka! Szybko, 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 postaw się, postaw się łódka! Czemu się łódka nie postawia? Czemu nie? Nie! Zjadł ją! Co jest? Postawiłem łódkę i zjadł ją. Patrycja, ratuj mnie!
Wracaj szybko, złap się wędki, no.
No jak ja on się zapać wędki chyba spławika?
Ja się boję tu wskoczyć, chodź tu.
Rzuć to jeszcze raz, rzuć to jeszcze raz, dawaj, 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 dawaj.
No, spławika, no. Szybko, szybko.
Nie dam rady. No co jest, no zaraz mnie zjedzą. Co złapał to? Hu, rekin przechwycił twojego spławika, jakie to było niesamowite. Okej, wróciłem, ledwo, ale po żarty. Widzicie, te rekiny nam nie dają spokoju. Totalnie, cały czas nas próbują dziobać, aż w końcu... Oj, co jest grane? O, on rozwala tratwę. O nie, nie możemy na to pozwolić.
O nie, naprawdę.
Te rekiny chcą rozwalić nam tratwę, a bez tratwy będziemy pływać w wodzie i wtedy one mogą nas zjeść. Musimy się spieszyć.
Nie, nie możemy na to pozwolić.
Musimy coś wymyśleć. Może żwir, trzeba wyłowić kamień. Oni kamień nie przebiją, wiesz? Trzeba... O nie, o nie, wpadłem, wpadłem, wpadłem. Zjadł, patrz, zjadł ziemię.
Dobra, ja dalej łowię.
Zjadł ziemię.
One tu podchodzą, z tej strony jest jeden też.
Musisz kamień wyłowić, słyszysz kamień? Patrycja, łowimy kamień, rzucaj.
Dobra.
Rybko, proszę, daj kamienia, daj kamienia. Albo nie wiem, o płynie, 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 płynie i ciu! Mam co, mam co, mam? O nie, diamentowe buty. Dlaczego? Nie mam kamienia, mam jedynie tylko ten, sztabka żelaza. A ty masz coś, Patrycja?
Nie, jeszcze nie.
Czekaj, czekamy, może Patrycja coś wyłowi.
Czekaj. O, już pociągnęło! Mam!
Dawaj, dawaj.
Jest!
Masz?
Mamy całego staka kamienia, patrz!
Co?
Mam! Udało się!
Ej, o nie, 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 poleciał na dół, na dół poleciał kamień. O nie, o nie.
Nie, ja mam go tutaj, co ty?
Masz go?
Tak, tak!
Aha, kamień się wychwylił. Dobra, pokaż, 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 masz?
Mam, już ci oddaję, chodź tutaj.
Okej, daj, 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 rzucaj, rzucaj mi, full, rzucaj mi tego. Ja muszę sobie pozbierać. No rzuć mi całego, no. Musimy zamurować to, bo one nam jedzą tratwę. Rzuć mi całe. Okej, rzuciła.
Rzuciłam.
Dobra, okej, musimy, mamy 64 sztuki.
Uważaj, one tutaj rozwalają to, o nie!
Dobra, dookoła, faktycznie, lol. Dobra, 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 kamienie nie powinni rozwalić. O nie, wpadłem, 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 wpadłem.
Szybko Gdzie ja mam tu stanąć?
Śmieję się, nie mogę wpłynąć, nie mogę wpłynąć.
Może ja stanę tutaj.
Nie mogę wpłynąć! Nie mogę wpłynąć, nie mogę wpłynąć, nie mogę wpłynąć. O, mam problem, mam problem.
Z drugiej strony, no.
Dobra, wpłynąłem. Kamienie nie powinni już rozwalić, więc kamień jest twardy. On nam pozwoli na przeżycie. Daję teraz kamień dookoła tej tratwy. To jest 300 IQ, patrzcie. Kamień dookoła. No i tego kamienia nie przebiją, bo takich zębów nie mam, żeby rozwalić kamień. Okej, z tej strony dam, pyk. Patrz, dookoła tratwy. Będziemy wolni od rekinów. Uwaga, dajemy z tej strony. Tyk, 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 tyk. Okej, pięknie, zamurowałem. Już nie powinni kamienia ruszyć. Patrzcie, dobra, super. I co, rekiny? Ha, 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 ha. Nie jedz mi tutaj, nie jedz, patrz on wąt. Dobra, zamurowałem. Tutaj muruję z tej strony, czekaj, tutaj jeszcze z tej. Okej, podsadzę się, czekaj, musimy tu zamurować, robię sobie daszek. Będzie nasz pierwszy domek, Patrycja. Okej, z tej.
Czekaj, ja zarzucę, może uda mi się jeszcze coś wyłowić.
Pyk, pyk, patrzcie, jak super nam idzie to. Pięknie, ole ten rekin tam podskoczył. Nie mam już kamienia, skończył mi się. Masz kamień, Patrycja?
Nie mam już.
No spróbuj wyłowić kamień, bo niestety kamienia nie mam, skończył mi się materiał, ale tutaj już będziemy mogli mieć swoje rzeczy, zobaczcie. Zarzucę z tej strony, czekaj, tutaj wejdę sobie i zarzucę, dobra, pyk, zarzuciłem.
Dobra, mam, jest łóżko. Jasno-niebieskie jakieś łóżko.
Masz?
Patrz, patrz, postawimy sobie gdzieś tu.
Łóżko. Uważaj, rekin wskoczył, chce nas zjeść!
Gdzie?
O nie, o nie, patrz, patrz, patrz!
O nie, gdzie?
Jo!
Chowamy się.
Przeskoczył naszą tratwę, co to było? Lol, ale dziwny rekin. Dobra, weź połóż łóżko tutaj, połóż łóżko. I daj mi kamienia jak masz, albo jakiś materiał.
Masz tutaj. Tak, też mam kamień, jeszcze tutaj jakieś dębowe drewno udało się.
Dobra, masz, tak? Okej, super, dajemy łóżko, dobra, pięknie, widzowie, mamy łóżko, to jest najważniejsze. Okej, mamy drewienko, bierzemy sobie drewienko, też je rozmienimy sobie na deski. Okej, super. Nasza tratwa naprawdę się rozrosła, mamy swój pierwszy domek, ale pięknie i mamy wejście.
Coraz lepiej to wygląda.
Patrzcie jak super, daszek nawet zrobiłem, mamy kamienia, ale się rozrastamy. Okej, mamy wejście, wchodzimy do środka i tutaj możemy wspólnie spać.
No.
Dobra, jakoś to przeżyliśmy, ale co będzie kolejnego dnia? Subskrybujcie mój kanał z dzwonkiem, żeby tego nie ominąć i subskrybujcie kanał Patrycji. Wbijajcie do niej na kanał, link macie na dole, nazywa się PatiS. Zobaczcie, co ona nagrywa na swoim kanale, bo też nagrywa Minecrafta. Sprawdzajcie, jak Patrycja wygląda. Link macie na dole, klikajcie, wbijajcie i widzimy się jutro!